Witajcie drogie dzieci, tu babunia Martunia i bajkowe spotkanie. Dzisiaj przeczytam wam baśń Hansa Christiana Andersena pod tytułem Igła do cerowania. Znałem raz igłę do cerowania, która była tak dumna, iż wyobraziła sobie, że jest igłą do szycia. Uważajcie na to, co trzymacie, mówiła do palców, które ją ujęły. Nie upuśćcie mnie, gdy upadnę na podłogę, nie będzie mnie można odnaleźć. Taka jestem cienka. Jakoś to będzie, powiedziały palce i chwyciły ją w pół. Widzicie, jaki mam orszak? Powiedziała igła do cerowania i pociągnęła za sobą nitkę, ale bez supełka. Palce zszywały igłą do cerowania pantofle kucharki. Pantofle te miały odprutą przyszwę i trzeba ją było zeszyć. Cóż to za pospolita robota, zawołała igła do cerowania. Nigdy nie przejdę przez tę przyszwę. Łamię się, łamię się. I złamała naprawdę. Czyż nie mówiłam? Powiedziała igła do cerowania. Jestem za delikatna. Jest do niczego, pomyślały palce, ale musiały ją mocno trzymać. Kucharka pokropiła igłę lakiem i wpięła ją w swój szal. Tak, teraz jestem broszką, powiedziała igła do cerowania. Wiedziałam, że dostąpię zaszczytu. Kiedy się jest czymś, dochodzi się do czegoś. I przy tym zaśmiała się, ale tylko w głębi ducha, bo po igle do cerowania nigdy nie widać, że się śmieje. Siedziała więc dumna jak w karecie i oglądała się na wszystkie strony. Mogę mieć zaszczyt spytać, czy pani jest zrobiona ze złota? Spytała sąsiadkę Szpilkę. Wygląda pani czarująco i ma pani swą własną głowę, wprawdzie bardzo małą. Musi się pani postarać, aby ta główka urosła, bo nie każdego można skleić lakiem. Igła do cerowania wyprostowała się przy tym tak dumnie, że wypadła z szala i dostała się do zlewu, właśnie gdy kucharka wylewała pomyje. Jechać to jechać, pomyślała, obym tylko nie zginęła, a jednak zginęła. Jestem za delikatna dla tego świata, powiedziała leżąc w rynsztoku, ale mam poczucie swojej wartości, a to zawsze daje pewne zadowolenie. To też igła do cerowania trzymała się prosto i nie traciła dobrego humoru. A tymczasem nad nią pływały wszelkie możliwe odpadki, patyczki, źdźbła słomy i skrawki gazet. Popatrzcie, jak pływają, mówiła igła do cerowania. Nie wiedzą wcale, kto tu tkwi pod nimi. To ja, siedzę tu. Patrzcie, oto przepływa tu patyczek, który myśli jedynie o patyczku, to znaczy o sobie samym. Tam znowu źdźbło słomy. Jak się to kręci, jak wiruje. Nie myśl tak wiele o sobie, możesz się zahaczyć o kamienie. A oto przepływa gazeta. Zapomniano już dawno o tym, co w niej jest napisane, a ona wierzy wciąż w swoją wielkość. Tymczasem ja siedzę cierpliwie i cicho. Wiem, czym jestem i taka już zostanę. Pewnego dnia zabłyszczało coś cudnie obok niej. Igła do cerowania myślała, że to brylant, ale był to tylko kawałek stłuczonej butelki. Ponieważ jednak błyszczał, igła do cerowania przemówiła do niego i przedstawiła mu się jako broszka.
Pani jest zapewne brylantem. Tak, czymś w tym rodzaju. I jedno myślało o drugim, że jest czymś drogocennym. Rozmawiały o tym, jaki świat jest próżny. Mieszkałam w pudełku jednej panienki, powiedziała igła do cerowania. Ta panienka była kucharką. U każdej ręki miała pięć palców. Czegoś podobnie zarozumiałego jak te palce nie widziałam nigdy w życiu. Przecież istniały tylko po to, aby mnie trzymać, aby mnie wyjmować z pudełka i kłaść do pudełka. Czy miały połysk? Spytała stłuczona butelka. Połysk? Powiedziała igła. Nie były tylko próżne. Było ich pięciu braci. Wszystko rodowite palce. Żyły dumnie obok siebie, chociaż były różnej długości. Pierwszy z nich był krótki i gruby. Wychodził z szeregu i miał tylko jedno zgięcie w plecach. Mógł się tylko raz ukłonić, ale opowiadał, że człowiek, gdy go straci, nie nadaje się już więcej do służby wojskowej. Drugi palec, wskazujący, zanurzał się w słodkie i kwaśne, wskazywał na księżyc i na słońce i przyciskał pióro podczas pisania. Środkowy palec patrzał poprzez głowy innych, serdeczny spacerował, opasany złotym pierścionkiem, a mały palec nie robił nic i był z tego dumny. Próżność, nic tylko próżność panowała wśród nich i dlatego przeniosłam się do zlewu. A teraz siedzimy tutaj i błyszczymy, powiedziała stłuczona butelka. W tej samej chwili do rynsztoka napłynęło więcej wody. Uciekała wszystkimi otworami i porwała za sobą szkło butelki. Patrzcie, przeniesiono ją na wyższe stanowisko, powiedziała igła do cerowania. Ja zostałam na miejscu. Jestem zbyt delikatna, ale jestem z tego dumna, a moja duma jest godna szacunku. Siedziała wyprostowana i rozmyślała. Jestem taka delikatna, być może, że urodził mnie słoneczny promień. Wydaje mi się, że słońce szuka mnie zawsze pod wodą. Ach, jestem taka delikatna, że własna matka nie może mnie znaleźć. Gdybym miała moje dawne oczko, które się złamało, myślę, że mogłabym płakać. Ale nie uczynię tego. Płakać to niewykwintnie. Pewnego razu dwóch uliczników położyło się nad rynsztokiem. Szukali starych gwoździ, monet i innych rupieci. Nie było to czyste zajęcie, ale im sprawiało przyjemność. Ach, zawołał jeden z nich. Ukłuł się igłą do cerowania. Cóż to za łajdak? Nie jestem łajdakiem, jestem panienką, powiedziała igła, ale nikt tego nie słyszał. Lak skruszył się i igła zczerniała, ale czarny strój wyszczupla i dlatego igle wydawało się, że jest jeszcze bardziej wytworna niż przedtem. Patrz, płynie skorupa jajka, zawołali. Zawołali chłopcy i wsadzili igłę w skorupę. Białe ściany, a wśród nich ja, czarna, powiedziała igła do cerowania. To dobrze wygląda. Tak można mnie zauważyć. Obym tylko nie dostała morskiej choroby i nie wymiotowała. Ale nie dostała morskiej choroby i nie wymiotowała. Żołądek ze stali i poczucie własnej wyższości nad człowiekiem to dobre środki przeciwko morskiej chorobie. Moje złe samopoczucie już przeszło. Im się jest wytworniejszym, tym można więcej przetrzymać. Trach, zawołała skorupka. Przejechał ją naładowany wóz. Ach, jak mnie ciśnie, powiedziała igła do cerowania. Teraz dostanę jednak morskiej choroby. Łamię się, łamię się, ale nie złamała się. Chociaż przyjechał po niej naładowany wóz. Leżała dalej jak długa w rynsztoku i tam już może sobie zostać na zawsze. Koniec.